Witajcie, dziś se odpakujemy paczkę z O L X-a. Okazję O L X, części komputerowe, komputery. Dałem na nią dwieście dwadzieścia złotych z wysyłką. No zobaczcie, co jest w środku. No, pierwsze co nam się rzuca w oczy raczej to jest chłodzenie boksowe. Ma podstawki starsze, nowsze niż siedem siedem pięć. Kolejną rzeczą to jest te pudełeczko. Tutaj trochę gąbek. I tu mamy tak. Kość Goodrama Play cztery giga D D R trzy. No spoko, kość taka. I oczywiście tutaj druga jeszcze. Firma Gale, Gale. Tak samo cztery giga D D R trzy Evo. W tym pudełeczku zaślepka na porty do płyty głównej. Jakieś numery seryjne procesora.
I tutaj mamy płytę główną na socket jedenaście pięćdziesiąt, dwa sloty na RAM, H osiemdziesiąt jeden M. Taka fajna płytka. Naprawdę myślę, że dwieście dwadzieścia złotych było warto. Tutaj mamy procesor. Jest to, nie wiem, czy będzie widać. Może, może. I trzy, cztery tysiące sto siedemdziesiąt. Dwa rdzenie, cztery wątki. O. I to wszystko za kwotę jedynie dwieście dwadzieścia złotych. Naprawdę było warto. Sama płyta kosztuje sto pięćdziesiąt. Jest bardzo fajna, ponieważ posiada dodatkowe zasilanie tutaj osiem pin zamiast czterech. Więc to, to tyle z okazji O L X-a. Mam nadzieję, że się, że się podobał odcinek. No to co, siema.